Witam Was w tej chwili w lesie. Jest rok 2019, czyli ubiegły. W tym miejscu miało miejsce pewne zdarzenie. Skończyłem pracę po godzinie 15, chwilę byłem w domu i nagle telefon. Dzwoni telefon służbowy. Patrzę PAD, czyli punkt alarmowo-dyspozycyjny nadleśnictwa. Oho, myślę sobie, jest problem. Odbieram. Pani Czesia mówi: słuchaj, gdzieś na twoim terenie podane są wstępne koordynaty, czyli jakieś oddziały. Pali się. Jest gęsty dym. Dwie wieże namierzyły, to słuchaj, to będzie prawdopodobnie ten lub ten oddział. Pytam panią Czesię, jaki jest kierunek wiatru. Taki i taki. Był to wtedy chyba wiatr południowy, z kierunków południowych. Zmienny, ale z kierunków południowych. No to co? Wsiadam w samochód. Wiem, że za szybko nie wrócę. I dojeżdżam na miejsce. Tutaj już na miejscu mam okazję zobaczyć, co się stało.